Maciej Kurzajewski, dobry wieczór, zapraszam na serwis sportowy Jedynki. Wiadomość dnia o rezygnacji jednego z kontrowersyjnych trenerów sceny W O L. Właśnie w tej chwili odbywa się konferencja, na której przedstawia powody swojej rezygnacji, więc połączmy się z miejscem, w którym trwa to wydarzenie. Jak na ten czas straciłem motywację wygrywania. Jeżeli zwycięstwa z adminami mają spowodować kolejne zmiany w regulaminie rozgrywek Weola i macie wszyscy stawać na głowach, żeby tylko Kristo nie wygrywał turniejów, to nie będę wam psuł zabawy, jak wy to nazwaliście. Zawsze grałem zgodnie z zasadami i nic nie mogliście zrobić, nawet ten idiotyczny przepis wam nic nie pomoże, tylko popsuje wszystkim zabawę. Jak ktoś nie może na boisku wygrać, to na papierze będzie chciał albo przy stoliku. Postanawiam na dzień dzisiejszy, po tym co tu się wyprawia, zawiesić grę na Weolu na czas nieokreślony. Nikt mi nie będzie mówił, jak ja mam się bawić i co akurat mi sprawia przyjemność, a wielu się starało na siłę to wmawiać. Zabranianie wybijania piłki z własnej połowy na pałę to jest po prostu skandal i jak zabraniacie mi to robić, to niech wszyscy się stosują do tego, a nie tylko niektórzy. Albo zniesiecie ten kretyński punkt regulaminu, albo go uściślijcie, co znaczy notoryczne wybijanie piłki trzy, a może dwanaście wybić w ciągu piętnastu minut, bo tak można sobie interpretować to jak kto chce na własną korzyść, jak powinny być jednoznaczne, a nie z możliwością dowolnej interpretacji poszczególnego admina. Na dzień dzisiejszy właśnie to tak wygląda, przemyślcie to jeszcze raz, Krista już nie ma. Jak coś jest zabronione to zabronione, a jak dozwolone to dozwolone, a nie że troszkę można, troszkę nie można, kto ile może razy wybijać piłkę na pałę, nigdzie to nie jest napisane. Tak samo z tą gra na czas, to jest pojęcie względne i nikogo nigdy za to nie ukaraliście, więc po jakiego taki przepis i pewnie za wybijanie na pałę też nie ukaracie nikogo, bo ten punkt regulaminu jest tak ruchomy, że sami pewnie teraz się zastanawiacie, jak go interpretować. Nazwaliście tą taktykę i grę moją lamerką, a może powinniście to nazwać Christos od prekursora tego stylu gry, bo ja nie znam żadnego gracza o niku Lamer. Może i nie zdobyłem wielu pasów czy tytułów, ale wiem jedno, że zabraniając mi grać moim stylem osiągnąłem o wiele więcej. Szkoda mi tylko, że swoją coraz lepszą grą na boisku tak wielu dobrych graczy zniechęciłem do siebie. Nawet nie byłem w stanie wyobrazić tego, że tak prostackie wybicia mogą okazać się tak groźne dla najlepszych zawodników i będzie im to sprawiało wielką trudność. Żałuję tylko, że zwyciężyła solidarność pewnej grupy osób, a przegrała uczciwość.
Duch sportu. Dziękuję wszystkim za konferencję, oby wam się wiodło w dwa tysiące ósmym roku na Weolu i czasem pomyślcie, a nie tak rachciach i co spierdykniecie w regulaminie albo w innej sprawie. I raz rypaj teraz sobie przeciwników, niech im kredki z tornistrów powypadają, milej zabawy w piaskownicy, tylko jak ci zabiorą łopatkę, to nie płacz za bardzo.
Jesteś lekiem na całe zło i nadzieją na przyszły rok. Jesteś lekiem na całe zło.
I nieważne kto, nieważne co, zawsze znajdziesz lek, by zwalczyć zło.
Gdy głupota z biedą już cię mają.
Odwracasz się i patrzysz, jak inni udają, bzdury gadają, chcą brać wszystko, nic nie dają.
Uuu, na koncertach krzyczysz. Ha, bo szukasz zmian, ja też to uczucie znam. Nie jesteś sam, szukasz leku, ja ten lek tobie dam, tobie dam.
Tu Finkadelik, tu Finkadelik, tu fi, tu fi, tu Finkadelik.
Jesteś lekiem na całe zło a i nadzieją na przyszły rok. Jesteś lekiem na całe zło.
I, i, i.
I nieważne kto, nieważne co, zawsze znajdziesz lek, by zwalczyć zło.
Skąd go brać i czym on jest? Zajrzyj w siebie przecież wiesz, pamiętasz. Zażywałeś go nieraz. Może nie do końca siebie znasz. Wiesz, że pomoże ci znajoma twarz, uśmiech i blask twoich ludzi, których kochasz. Piękno jest w tobie, więc je pokaż. Naturalnie żyj szczerze, ja w sztuczność nie wierzę. Pokaż siebie.
Ja od zawsze robię swoje, gdy na scenie stoję, zaznaczam się w historii jak wojna o Troję. I kiedy w moim ręku jest mikrofon, to kocham to, robię to, to mój lek na całe zło. Kiedy publika rusza się, jak powiem, wszyscy powtarzają słowo po słowie, wtedy wiem, że żyję i robię to, co powinienem, a każdy obcy teren jest moim terenem.
Jesteś lekiem na całe zło.